Dawno w moim parku dinozaurów nie pojawił się żaden nowy dinozaur i dzisiaj to naprawimy. W dodatku wypuścimy wszystkie dinozaury na wolność, żeby zobaczyć, jak bardzo będą chcieli się zaprzyjaźnić z losowymi ludźmi, którzy sobie tutaj chodzą, chodzą, chodzą i tak naprawdę nie wiadomo, czy oni cokolwiek tutaj zwiedzają. Zobaczmy, poobserwujmy, co się stanie z tymi osobami. Czy one magicznie wyparują, czy raczej wejdą. Okej. No, to jest jak coś peron 9 3/4, dlatego można przenikać przez ściany. Ja was witam w kolejnym odcinku Jurassic World Evolution 2. Tak, dawno nie było filmu, ostatnio tylko się bawiłem modem na sterowanie dinozaurami. Tak, takie rzeczy tutaj też są, ale no, nie było takiego zwykłego filmu, a wiem, że bardzo czekaliście na ten film, bo dostaję dużo komentarzy. Flothar, kiedy Jurassic World Evolution 2? Boom, teraz! Także zostawcie łapkę w górę, to w kolejnym odcinku będzie nowy park z milionem nowych dinozaurów. Tak zrobimy, bo taki mam plan. Dlatego to jest ostatni odcinek z tego parku, tak? To od razu wolę po prostu zaznaczyć. I tak jak mówiłem, nie mamy żadnego, znaczy dawno nie pojawił się żaden nowy dinozaur, więc pierwsze co zrobimy, to zobaczymy w ogóle jakie skamieliny. Okej, mamy Sinosauropteryxa. Czy to ma być ostatni dinozaur w tym parku? No nie, patrząc na to, że on jest taki, jest takim maluchem, no to wydaje mi się, że możemy zrobić coś troszeczkę lepszego i latające gady, nie, pancerni roślinożercy, no tutaj jest jeszcze dużo dinozaurów, nawet bardzo dużo dinozaurów, które do tej pory się nie pojawiły, ale czy nas interesują roślinożerne dinozaury? Znaczy, ja będę mówił za siebie, okej? Ja chcę, żeby one tutaj rozpoczęły ataki różne na inne dziwne dinozaury, chociaż taki Therizinozaur, a może wiecie co? Zrobimy dwie rzeczy. Po pierwsze, Therizinozaur, bo to jest naprawdę fajny dinozaur i wiem, że on może pobić się w bardzo ciekawy sposób z innymi dinozaurami. To będzie jakby pierwsza rzecz. A drugą rzeczą będzie oczywiście jakiś mięsożerny dinozaur, tylko no muszę zobaczyć, co tutaj. Gady morskie, mięsożercy. A, okej, no to dużo mi ich tak naprawdę nie zostało. Mamy jeszcze tego Indoraptora, ale nie będę już badał tego Indoraptora. To będzie cel, do którego będę zmierzał w nowym parku dinozaurów, gdzie będzie 10 tysięcy nowych dinozaurów. Znaczy nie, okej, plan mam taki, żeby wygrać wszystkie możliwe mody na dinozaury. W tym sensie wszystkie mody, które dobrze wyglądają. Nie będzie tutaj jakiegoś takiego gówna totalnego, które będzie bardzo, bardzo słabe, bo są też takie mody, ale raczej takie fajne, które urozmaicą troszeczkę ten park. Plus trzeba pamiętać o tym, że Jurassic World Evolution 2 już nie dostanie żadnych dodatków, żadnych DLC. Nie wiem, czy jakiekolwiek update'y jeszcze będą. Z prostego powodu w przyszłym roku możemy chyba już tak założyć, bo pewnie w tym dostaniemy zapowiedź. Będziemy mieli Jurassic World Evolution 3, które będzie powiązane z najnowszym filmem, czyli... Ojejku, nawet nie wiem, jak on się nazywa. Ten Jurassic World Odrodzenie, tak, na szybko sprawdziłem i w międzyczasie Therizinozaur Mamy już gotowe badania nad nim przeprowadzone, więc teraz co musimy zrobić? Musimy wysłać ekipę ekspedycyjną, żeby znalazła nam po prostu DNA tego. Tu jest centrum ekspedycyjne, mapa ekspedycji i teraz pytanie, gdzie tutaj będzie ten dinozaur? W ogóle ten Jurassic World właśnie odrodzenie ma być w lipcu. Nie wiem, czy o tym wiedzieliście, czy nie, ale tutaj przy okazji też możemy sobie o tym porozmawiać. Albertozaur, ty! A może Albertozaura jakiegoś wezmę? Wcale przecież nie muszę odkrywać nowych dinozaurów, skoro jest tutaj mnóstwo tego DNA do wydobycia, albo bardziej skamielin do wydobycia, które można właśnie, czekaj, co tutaj mamy? Proceratozaur. Proceratozaur. Szczerze, on brzmi nawet spoko. Megalozaur, okej, Metriakantozaur. Ej, dobra, Proceratozaur. Nie będę sprawdzał, jak on wygląda, ale to będzie nasz mięsożerny dinozaur, którego dzisiaj będziemy na pewno chcieli też tutaj wypuścić, ale muszę znaleźć jeszcze tego Therizinozaura. O, tutaj się ukrył, tylko że osiągnięto limit ekspedycji, więc będę musiał wysłać parę ekspedycji po tamto DNA i parę ekspedycji na Therizinozaura, także dajcie mi chwilę. No i tak patrzę, z tym Proceratozaurem to mogłem lepiej trafić, no ale niestety tak już zostało wybrane, niech naukowcy tutaj pracują, dziękuję bardzo, a my wysyłamy ekipę na kolejną ekspedycję. I co tutaj za walka jest? Halo, o co chodzi? Ojejku, Alozaur walczy z Tyranozaurem? Nie, to jest Tarbozaur, właśnie, bo coś mi nie pasowało po prostu z jego wyglądem, także jak widzicie, nawet nie mogę się na chwilę skupić na tym, na przygotowaniu tutaj wszystkiego, bo mamy co chwilę walki. Nawet nie miałem pojęcia o tym, że Alozaur żyje teraz z Tarbozaurem tutaj. No ale przynajmniej się czegoś nowego dowiedzieliśmy. O, czekaj, jakiś dinozaur jest chory? Dilofozaur, zły stan zdrowia. Co jest z tobą, stary, nie tak? Tutaj komfort doskonały, dolegliwości, nie wykryto dolegliwości. I kolejna walka. Teraz kto walczy tutaj? Mamy... To jest... Czemu jest Megaraptor u Scorpiosa Rexa? Ej, dobra. A, ja wiem, dobra, ja wiem dlaczego. Okej, to też się wiąże historia z poprzedniego tygodnia. W skrócie było to fosil, no ta gierka po prostu, którą tam z walkami dinozaurów. I w momencie, gdy ja chciałem wrzucić ten film, okazało się, że gry już nie ma, więc musiałem na szybko ogarnąć miniaturkę, więc wziąłem, przetransportowałem Megaraptora do Scorpiosa Rexa, żeby on właśnie zrobił jakąś taką pozę, którą mógłbym użyć na miniaturce. Tak, to jest cała historia, dlaczego Megaraptor znalazł się w klatce z tym gościem. Okej, widzę, że tutaj jakby walka na dystans jest spoko, nie ma żadnego problemu, no <laughs> wiadomo, że ten będzie... O, on patrzy już na ludzi. Spokojnie, za chwilę do tego dojdzie, przynajmniej mam taką nadzieję. No, więc dlatego Megaraptor tutaj się znalazł. No to gdyby kogoś to... Samotny, Torozaur. Przecież tu są inne torozaur. A, to jest... Okej. No tu też jest inny torozaur. Nie wiem, co się z nimi stało. A co tu się dzieje? Jakiś dinozaur uciekł? Nie. Megaraptor, niebezpieczny dla gości. No super niebezpieczny dla gości. On sobie... Aha. <laughs> Widzę, rzeczywiście może być niebezpieczny, dlatego, że i ten drugi Megaraptor, a, ma tęgoryjce, nie mam pojęcia, co to są tęgoryjce, Wiem tylko, że ktoś powinien tutaj podjechać i naprawić to. Chwila. Ja chyba będę musiał to zrobić po prostu ręcznie, tak. Sterowanie bezpośrednie i gdzie jest ta rozwalona klatka? No, dobra, zostało to naprawione. Megaraptorze, proszę się ogarnąć, stary, bo to nie posłuży ani mi, ani tobie. A jeżeli bardzo chcę wywalczyć, czekaj, niebezpieczny dla gości. Ale czemu jest niebezpieczny dla gości? Powinno to już zniknąć chyba? Wymaga kontroli stanu. Oj, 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 co ty robisz? Nie, no nic nie robisz. Tu jakiś gościu jest jeden. W ogóle tej, ej, porównując, teraz sobie zdałem sprawę. Zobaczcie na to, co ty robisz? Czy ty robisz zdjęcie? Co on robi, ten gościu? Patrz na to. A on sobie robi selfie z tym, z Megaraptorem. No w sumie idealny moment, ale właśnie sobie zdałem sprawę, jaki ten Megaraptor jest ogromny, <laughs> porównując do człowieka, nie wiem. Jak widzisz po prostu same te dinozaury, to jedno, ale jakby porównasz po prostu z człowiekiem, to kompletnie inaczej to wygląda. Jeżeli chodzi o moje skamieliny, to tak, mamy Therizinozaura już prawie gotowego. Przy okazji Velociraptora nawet uda się pewnie ogarnąć do 100%, bo jeżeli sobie zobaczymy na tą mapę ekspedycji, no to tutaj oprócz właśnie Therizinozaura jest jeszcze Velociraptor, więc plan jest taki, żeby te wszystkie dinozaury wypuścić w tym małym ogrodzeniu, zbudować ogromne jedno ogrodzenie tutaj, na całą tą, usunąć te, które są w środku i zrobić wielką walkę tych wszystkich dinozaurów. Tylko trzeba pamiętać o tym, że ja mam poprawione AI tych dinozaurów, przez co one będą na przykład atakowały w grupie, mogą tam być inne jeszcze jakieś nieprzewidziane rzeczy, ale ogólnie dinozaury w mojej wersji gry... A, ogrodzenie zniszczone. Kto zniszczył ogrodzenie? Ty zniszczyłeś. Nie, nie ty zniszczyłeś. Ty, Megaraptorze. Dobra, wyjdź, start. Albo nie, no muszę go uśpić. Muszę go uśpić, bo to nie jest jeszcze moment. My dopiero robimy przygotowania do wielkiej walki, a on z jakiegoś powodu po prostu, dodaj zadanie, no się wyrwał. Więc ja mam dla niego pewną nagrodę. No i zobaczymy, czy teraz będziesz takim cwaniakiem, panie Megaraptorze, jeżeli, powiedzmy, na pewno się nie będziesz nudził, tak? W tym swoim ogrodzeniu. Także powodzenia ci życzę. Mi została jeszcze jedna ekspedycja, żeby tutaj wszystko przygotować. Chociaż tak naprawdę już mógłbym zacząć pierwszą rzecz robić. Pusta wylęgarnia, ochrona przed burzą, a mamy dodatkowe stanowiska, dodatkowy naukowiec. Dobra, to będzie mały problem, bo jednak chciałem i Velociraptory, i Proceratozaury, i Therizynozaury, ale w takim razie, jako że mamy dwa sloty, no to tak, synteza dinozaura, zobaczmy, Deinozuch, o, Deinozucha nie ma chyba w podstawowej wersji gry, jeżeli dobrze pamiętam. Malusaurus też go nie ma, Megaraptora też nie ma w podstawowej wersji gry, a to trudno po prostu, jak sobie patrzysz na te wszystkie dinozaury, to ciężko jakby sprawdzić, który jest w podstawowej wersji gry, a który został przeze mnie dodany. Dobra, mamy Therizinozaura i weźmiemy mu jakiś genom, powiedzmy, zdrowie, okej, Therizinozaur 2022, niech będzie, oczywiście inspirowany filmem, silny, musi być silny, tak, wszystkie modyfikacje zostały, aha.
No dobra, no to będzie silniejszy i nietolerancyjny, tolerancyjny. Potrzebujący pokorny. Co mu tutaj, że spragniony, napojony? Nie, coś bym mu tutaj chciał tak, wiecie, żeby mu totalnie odwaliło, ale nic takiego nie widzę. Dobra, to wszystkie punkty mu władowałem w siłę i też będzie spoko. I ekspedycjanie, musimy jeszcze chwilkę poczekać. I naprawdę tylko jedno jajo Terizinozaura będziemy mieli, no dobra, no to mam nadzieję, że przynajmniej będzie mocny ten Terizino, a nie okaże się, że po prostu zginie w walce z jakimkolwiek dinozaurem. Skamielina 99%. A, dobra, <laughs> bo ja już mam gotowy genom. To teraz muszę syntezę dinozaura i proceratozaur. Tak, no tutaj będzie na pewno, damy mu, żeby był bardzo, bardzo agresywny, znaczy agresywny, bardzo silny po prostu. Pyk, 191 tysięcy, patrząc na to, że no kosztuje tak mało, to ja już wiem, że to nie będzie jakiś silny dinozaur, ale za chwilę to wszystko tutaj trzeba będzie... O, rozpoczęła się walka, przepraszam, mamy walkę pomiędzy dinozaurami, także za chwilę do tego wrócimy. Czy to jest chyba, nie wiem, trzecia albo dzisiaj czwarta walka? Wszystkich wam nie pokazywałem, no bo one tak naprawdę kompletnie donikąd nie idą, nie ma żadnego finishera ani z jednej, ani z drugiej strony, chyba że za chwilę nagle coś tutaj się wydarzy, ale nie wydaje mi się, one będą po prostu walczyły bez końca, walczyły o to, który jest tutaj lepszy. Jakiś dinozaur jest chory. O, czyżby? Finisher. 46% zdrowia ma ten alozaur i będzie koniec walki, tak? Bo, o, ty, jednak nie, ej, to teraz może będzie. I no, ile już ma? Czekajcie, Tarbozaur ile ma walk wygranych? Zabójstwa 0, zapis walk 5 wygranych, 2 przegrane. No, więc no i jest potężny, to trzeba mu na pewno oddać. Wróćmy może sobie do tutaj, do tego miejsca. Ile będziemy mieli? No 3 jajka tylko, wow. To jest nadal za mało, ale mówię, będziemy na pewno mogli sobie poobserwować różne dinozaury i w międzyczasie, jak już te jajka się przygotowują, no to trzeba zrobić tutaj ogromną bramę. Jaką bramę? Chodziło mi oczywiście o ogrodzenie, które się tutaj pojawiło dookoła tego parku. I tak, spokojnie za chwilę pousuwamy tutaj te wewnętrzne właśnie ogrodzenia, tak żeby te dinozaury mogły chodzić tylko w tym obrębie. Albo w sumie właśnie zrobić taką wyspę i wrzucić tam dużo dinozaurów i po prostu sobie je obserwować. Nie na takich małych ogrodzeniach, które są tutaj, tylko ogromna wyspa, która, wiecie, miałaby własny ekosystem i tak dalej, i tak dalej. No to też można pomyśleć, oho, pilna wiadomość. Torwozaur! Witam ciebie serdecznie, kolego. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że z chęcią się tobą zaopiekuję. Będę miał nawet dla ciebie bojowe zadanie, stary. A, i czekaj, co ja muszę kliknąć? Pozostały czas. No, wziąłem ekipę. Aha, dobra, minuta 37. Teraz Terizinozaur jest już, powiedzmy, gotowy do wypuszczenia. Nie, przepraszam. Proceratozaury są gotowe do wypuszczenia. Zobaczmy, jak będą wyglądały. Uwielbiam tę animację. <laughs> Nie, no to jest...
No tak, no mogło być coś lepszego. Alozaur i jak widzicie Tarbozaur nadal ze sobą walczą. No spoko, takiego dinozaura widziałbym w The Isle. No jak patrzę na niego, to po prostu tam by się na pewno odnalazł. Jeszcze poczekamy na Therizino, później biorę, zatrzymuję grę, usuwam wszystkie ogrodzenia, żeby po prostu tylko to, które jest tutaj na zewnątrz, ogradzało nas i lecimy. I zobaczymy. <laughs> Mam nadzieję, że uda mi się pokazać jak najwięcej finisherów i walk pomiędzy tymi dinozaurami, ale może to wyglądać różnie, wiecie, no ja będę obserwował jednego dinozaura, okazuje się, że 5 innych tam poluje na kogoś, więc pamiętajcie o tym. No i zobaczmy tego pięknego Therizinozaura, który za chwilę też rozpocznie tutaj swoje łowy. Z nim widziałem w ogóle, że jest dużo fajnych finisherów, jeżeli on jakby pokonuje inne dinozaury, więc to też trzeba będzie sprawdzić w nowym parku. I tak, o, transmisja przychodząca. Schwytany żywcem, dobra, znaleziono jeden, kontynuuj i przetransportuj dinozaura. Powiedzmy, że tutaj na ten, no tutaj nikogo nie ma. I tak jak mówiłem, teraz zostało mi jedynie usunięcie po prostu tutaj tego ogrodzenia, czyli tak, lecimy powoli. W sumie, o właśnie, ja mogę grę sobie zatrzymać. I tak to się finalnie prezentuje po usunięciu całego ogrodzenia, także rozpocznijmy łowy. Wszyscy ludzie zostali uwięzieni w parku i oni na razie nie wiedzą. Czekajcie, zobaczmy sobie. A tak, oni... O! <laughs> Już wiecie, ojejku, a dobra, bo oni uciekają przed samochodem, tak? A czemu on <laughs> wszystkich ludzi przejeżdża? Chwila, musimy zlokalizować, okej, to jest nasz pierwszy dinozaur, to jest chyba dilofozaur, tutaj jakaś kuska, oho, oho, czyżby będzie za chwilę atak na jakiegoś człowieczka? No dawaj, dawaj, dawaj. Pokaż, że potrafisz polować, a nie... Okej, biega sobie pomiędzy ludźmi, nie ma pojęcia, co za bardzo zrobić jeszcze ten Dilo. Spokojnie, wróćmy sobie może do... Zaczęło się robić tutaj bardzo czerwono. Gdzie jest nie, Therizinozaur? Okej, czy ty będziesz kogoś atakował? Jezu, jaki on jest olbrzymi. Przecież człowiek to tutaj by mu mniej więcej sięgał. No, muszę w końcu obejrzeć, właśnie, to jest moja obietnica, że przed kolejnym parkiem, jaki rozpocznę, muszę obejrzeć Jurassic World Dominion, gdzie występuje ten Therizinozaur. Tak, do tej pory nie oglądałem tego filmu, jakoś zawsze mam inne rzeczy do oglądania, zawsze jakaś inna wymówka jest, ale obiecuję, że przed kolejnym parkiem na pewno to będzie. Uuu, tutaj, nie no, walczą, ja pierdzielę, walczą między sobą, gdy mają do polowania ludzi. No, to jest nienormalne. Halo, marzungazaury, wy może? Może ten tutaj wyjdzie? Okej, na razie, on w ogóle wygląda tak mega brzydko. No, to jest niestety jeden z tych dinozaurów, które tak się prezentują. Tutaj, co ty robisz? A, on sobie je po prostu Megaraptora, którego tutaj umieściłem u niego. Spoko. A ludzie... <laughs> Ludzie, o nie, oni czekają. Oni czekają w tych tutaj kulach, są uwięzieni. Z Therizinozaurem będziesz walczył? Czekaj, z czym ty walczysz?
Nie. Oj, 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 czy one będą razem polowały na niego? Czekaj, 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 bo to wygląda bardzo ciekawie. I... O, staranował człowieka! O, ty! No, skoczył na niego! Okej, okej, no walczy po prostu jak jakiś raptor, ale... Dobra, byłem przekonany, że po prostu umrze. Ty! Kolejny skoczył! Ja, czyli one atakują rzeczywiście w grupie. Żebyście mnie zrozumieli, to jest normalnie też w grze, ale tak jak mówiłem, ja mam rozwinięte to AI, że dinozaury teraz polują chyba tylko w grupie. Jeżeli jest taka opcja, to coś takiego będą robiły. No halo, Therizino. Ej, dobra. Jakim cudem jeden z nich umarł? Nie. Dobra, nie. Proszę mi wytłumaczyć, teraz w komentarzu zatrzymać ten film. Jakim cudem ten proceratozaur został pokonany przez Therizino, jeżeli on mu nic kompletnie nie zrobił? Albo przynajmniej ja tego nie widziałem, żeby cokolwiek mu zrobił. On w ogóle wygląda, jakby nie wiedział, o co tutaj chodzi. I zobaczcie, kolejny padł. To są rzeczy, których niestety nie rozumiem w tej grze. Dlaczego one tak działają, a nie inaczej. Dilofozaury, czy wy zapolowaliście na człowieka? Nie. Macie to totalnie w dupie. W ogóle większość widzę, że tutaj dinozaurów ma to gdzieś. Może Majungazaur? O, jakiegoś człowieczka? A nie, no nie mów, że on go za kozą biegnie. Stary, masz tyle ludzi. Zobacz, uciekają te Steve. Ty, on rzeczywiście wygląda jak Steve z Minecrafta. No. Tak z daleka to bez problemu <laughs> bym go mógł pomylić. Dobra, no wow, będzie gonił kozę na koniec tutaj mapy. W międzyczasie dużo ludzi nadal czeka na rozszarpanie. Dobra, <laughs> i on goni. Przecież ty się za chwilę ty się za chwilę zmęczysz. Dobra, zostawmy go tutaj i idźmy popatrzeć na inne dinozaury, które mam nadzieję... Czekaj, gdzie jest Aha. Co ty robisz? Ty po prostu jesteś na swoim terytorium i nic kompletnie nie robisz. Okej, trochę jest to dla mnie dziwne, bo mógłbyś bez problemu sobie tutaj zapolować na kogokolwiek. Indominus Rex, jak widzicie, tak samo nie wydostaje się ze swojego tego, mimo tego, że nie ma tutaj żadnego ogrodzenia. O, Tarbozaur, może ty... Aha, tylko że ty jesteś ukryty tutaj w krzaku. Może ty mi pokażesz, jak się poluje na ludzi. No i naprawdę położyłeś się i patrzysz na ten szkielet z tego zaura? To jest jakby twoje zadanie. Z tyłu za nim biegają ludzie i wbiegają chyba nawet do... Nie, nie wbiegają. O, Indominus, czekaj, czekaj, czekaj. Panie Indominusie, może ty pokażesz, że można tutaj zapolować. O, coś tu chyba za chwilę pyk. No i wow, i jak zwykle powiem wam tak. To jest dziwne, ale nadal jest ten błąd z kamerą, że no widzicie właśnie, co się stało. Ja tej kamery teraz nie kierowałem, ale rzućmy sobie okiem na tego pięknego finisherka i... Oj, no trudno to pokazać. No, ale został zjedzony. Czyli Indominus ma tutaj jakieś takie niefajne zachowania. Oj, I będzie polował na ludzi. Tutaj widzę, że jakiś kolejny jest. Tego będzie ciężko pokazać, bo kamera tam, no, nie można wejść po prostu kamerą w te drzewa. Więc okej, Indominus radzi sobie bardzo dobrze, ale mnie bardzo ciekawi ten Therizino. Aha, tutaj <laughs> te roślinożerne mają totalnie wywalone we wszystko. Herrerazaury, czekaj, czy... O, chwila, one będą walczyły tutaj ze sobą. O, Herrerazaur z Proceratopsem też sobie niezbyt dobrze poradził. Therizino ma totalnie wyrąbane, tutaj jak widzicie jest dużo, dużo tych trupów, ale do tej pory miała być wielka ucieczka wszystkich dinozaurów, miał być tutaj chaos i tak dalej, a wygląda na to, że tylko Indominus cokolwiek tutaj zrobił. Suchomim, okej, Suchomim, czy wy wyjdziecie ze swojego ogrodzenia? Nie, one po prostu wolą sobie tutaj siedzieć. Ja chyba wiem, z czym to jest związane, niestety. O, czekaj, aha, Indominus sobie odpoczywa, ponieważ jest tutaj coś takiego, właśnie to jest związane z tą poprawą AI, że dinozaury mają swoje terytorium i raczej nie będą, jakby nie będą wychodziły, nie będą atakowały tutaj. Wiecie, mają swoje terytorium i się tego terytorium trzymają. Chociaż, no, jak widzicie, Indominus jakoś mógł zmienić i się przemieścić z tego miejsca tutaj, w to miejsce. A tarbozaury? Okej, aha, <laughs> one wszystkie się trzymają w tym jednym miejscu cały czas. Ja pierdzielę. Miała być, mówię, miała być tutaj walka wszystkich dinozaurów. Myślałem, że inaczej troszeczkę się to potoczy. A okazuje się, o, torwozaur. O! Ty, właśnie, przecież torwozaura to on chyba też jest z modów, bo ja nie kojarzę takiego dinozaura i on ma, widzicie, tutaj taką ikonkę. Ta ikonka dla mnie oznacza, że to jest dinozaur z modów, ale nie wiem, czy on jest, czy nie. Trudno mi powiedzieć. O! Jest! Człowiek leży! Dobra, jeżeli leży człowiek, to oznacza, że musiał być przez niego pokonany, więc musimy poczekać i dać mu szansę, może na prędkości razy 3, żeby zobaczyć, czy za chwilę będzie jakiś fajny finisher. W sumie po finisherach też można łatwo ogarnąć, czy dany dinozaur jest z modów, czy nie, bo często te animacje w zmodowanych dinozaurach się po prostu bagują. To jest dla mnie normalne. Wiem, że niektórzy tego nie lubią, ale ja jestem w stanie po prostu przymknąć na to oko, patrząc na to, że będziemy mieli fajny park i uwaga, ruszył. Ruszył do ataku! No, pokaż, jak zjadasz tutaj człowieka. I no, okej, to jest z modów. No, gdyby nie ta animacja, to bym powiedział, że mówię, on w podstawowej wersji gry jest. <laughs> Ale go wykręciło, tak samo jak moją kamerę teraz, z jakiegoś dziwnego powodu. Dobra, także Torwozaur potrafi się zachować i wie, czego od niego oczekuje. Tutaj Indominus jest już w innym miejscu kompletnie. O kurde, oj, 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 przepraszam. <laughs> Dostała kopa tam od tego Indominusa. Tarbozaur i Alozaur toczą cały czas walki. Tak, nie mam pojęcia dlaczego. I kogo wybrał?
Ojejku, no to jest piękne. Mówię, to można obserwować i obserwować po prostu takie animacje, jak ten Indominus tutaj pożera po prostu tych ludzi jeden za drugim. Tylko dlaczego reszta po prostu nic nie robi? Scorpios, aha, cały czas. Okej, ty wyszedłeś ze swojego tego, spoko, podoba mi się to, że wyszedłeś jakby ze swojego tutaj ogrodzenia, ale no, o, Suchomim, zatruty przez Sypyry, a ty jesteś Sypyry, czyli one walczyły nawet ze sobą, dobra, dobra, dobra. To w takim razie, jeżeli on już się wydostał, to Scorpios albo Scorpius, ja używam tych nazw zamiennie, proszę pokazać mi, jak polujesz jeszcze na człowieka. Jako że tam się za bardzo nic nie dzieje, no to możemy przynajmniej poobserwować walkę maluchów. Oj, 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 co tu się z tobą stało? A Therizino co robi? O, Therizino będzie walczył z... To jest Herrerasaur, okej. Bardzo mnie ciekawi, jak to będzie wyglądało, no bo przecież Herrerasaur na niego nie skoczy. A, po prostu, nic kompletnie nie będą jeszcze robiły. Żyją, powiedzmy, ze sobą w zgodzie. Martwy dinozaur. Tak, przed chwilą Dilofozaur niestety padł, ale <laughs> w ogóle tych roślinożernych też nikt nie rusza. Tu jest czekaj, Indominus, Torvosaur. O, czyżby jakaś walka pomiędzy nimi miała być? Pa, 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 on się czai. Ja go widzę, tutaj był, w tym miejscu. No, czy będzie jakiś atak, czy nie będzie ataku? Dobra, pokaż mi. Ostatnia walka. Pokaż Scorpios, że mówię, że potrafisz jeszcze cokolwiek tutaj zrobić. O Jezus. O, okej. Jeden hit. Rozumiesz? <laughs> Jeden hit. No, ataków na ludzi było bardzo mało, w sumie głównie ze strony Indominusa, także plan nie wypalił. Kurde, ostatnio jak grałem w Jurassic World Evolution 2, to często mówiłem pod koniec, że no, spodziewałem się czego innego, ale niestety tak to wygląda, także ten park zostawiamy tutaj, chyba że będziecie jeszcze chcieli, abym coś tutaj zrobił, może usunął tego moda na ulepszone AI i spróbował ponownie, to wszystko zależy od was, także dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę w górę i im więcej łapek w górę, tym szybciej pojawi się kolejny odcinek z Jurassic World Evolution 2. Serio, tak to działa. I pijcie dużo wody, bo to jest też ważne.